Hejo! Witamy w naszej grupie na Wesołej. Teraz właśnie niedawno wznowiliśmy działalność. A teraz
Pokażemy wam naszą nową norę.
gdzie będziemy kręcić nasze super fajne filmiki. A teraz Milena zatańczy tego faraona.
Dziękujemy, Milena. Nasz stary ośrodek niestety przejął dziwny grzyb, dlatego hańba ci grzybie, ale dzisiaj w ogóle mamy nową w ogóle tak jakby ośrodek w SP14 i będziemy bardzo dobrze wspominać chwilę w naszym starym ośrodku, ale póki co mamy tutaj nowy.
Od tej chwili szkoła nie będzie nam się kojarzyć tylko ze szkołą, ale też ze sztuką.
A więc zapraszamy do środka.
Ale nie!
Na Jorwiku.
Właśnie jesteśmy w szkole na korytarzu. Tutaj znajduje się za nami klasa numer 6, jest to klasa szósta.
Jest to sala numer 3.
Wkrótce będziecie już mogli zobaczyć nowe scenki, które będziemy kręcić tam w naszej nowej norce w klasie numer 3, która teraz jest nie wiadomo z jakich przyczyn zamknięta. I zobaczycie też nasze różne szaleństwa.
Szczególnie moje.
Tak, Milena poleca.
Właśnie dołączyła do nas koleżanka Adzia i właśnie była na kółku językowym. Na jakim języku?
Błękitny to mój ulubiony język.
To bardzo fajnie.
A teraz pokażemy wam takie nasze miejsce do porządków, <laughs> czyli WC. A teraz pokażemy wam nasze miejsce, gdzie mamy wszystkie materiały, gdzie będziemy kręcić filmy i gdzie Julka wyjaśni znaczenie słowa strop, ponieważ wisi nad wejściem.
Ja to wszystko wiem.
I teraz przedstawimy właśnie nasze miejsce. Powoli schodzimy po schodach.
Oczywiście powinno być przecięcie wstęgi, no ale...
Wstęgę zostawiliśmy w domu.
Panu Mariuszowi się zapomniało.
Tak. Uwaga, niski strop. Jula za...
O, to jest myska Miki!
Jest to symbol szkolnej kuchni. Teraz zapraszamy właśnie do tej naszej przytulnej. Jesteśmy u rzemieślnika, tak? Tutaj u rzemieślnika jest do godziny 16, a później tu są tylko rzemieślnicy sztuki i tak dalej. Julia właśnie prowadzi rozmowę ze swoją mamą, prawdopodobnie o wyjeździe na majówkę. Czy jest tak naprawdę? Proszę zobaczyć te wszystkie piękne narzędzia i ten piękny zegar z Mentosów oraz jakaś kartka. Ktoś tajemnicy zostawił nam list. No i musisz zdradzać widzom tajemnicę.
Tak, muszę, bo jestem od zdradzania tajemnic.
Dlatego nie powierzajcie Milenie żadnych tajemnic.
Nie no w sumie jak ktoś jest moim przyjacielem, to nie zdradzam tajemnic, no ale...
Czyli pan Mariusz nie jest twoim przyjacielem?
A nie jest najlepszym, no ale ja pana Mariusza lubię i dlatego chciałabym, aby znał go cały wszechświat i jego piękne pismo.
A więc przeczytaj, co pisze na tej karteczce.
Koleżanki Eurydyka, Żanetta, nauczycielka złodziejka, Zjawa, Malwina, ktoś zabrał telefon, szkoła.
Fajny rower, naprawdę. No to zaraz wybierzemy się w drogę po Nowej i Starej Wesołej. Pan Mariusz kazał mi określić drogę, którą się zaraz wybierzemy. No i chyba się nie wyrobimy, jak będziemy tutaj tak stać i kręcić. A więc w drogę.
Ja biorę mikrofon. Zahaczymy też o żabkę.
Mam 7,50.
Czekaj, pytam się, do której są zajęcia?
Zagrajmy w pokera.
A ja idę uspokoić dzieci. Milk. One way.
Kupię sobie browar.
A co to jest?
To jest tak jakby ziemniaki z kapustą.
Tylko trzeba brać pod uwagę to, że ja dużo rzeczy nie jadłam, bo jem tylko to, co lubię.
Ja już chyba sobie uczyłam, to nie tak
Uwaga, kryjemy się przed wredną żmiją. A przy plecaku pana Mariusza lata komar. My właśnie jesteśmy pod mostem, gdzie lejemy się wodą nawzajem. <laughs> Kiedyś żołnierze chowali się tu na wojnie. Ale teraz jest tu fajnie, trochę popisane jakimiś sprayami, ale ten... O, ogólnie to woda jest brudna.
Czysta jest!
Z mułu chyba.
A teraz pójdziemy w głąb tego majestatycznego miejsca.
A jest wyższy od mojej mamy. Patrz na nią.
A bo mój wujek jest facet świata, to znaczy ogólnie człowiek waży 635 kilo i nawet nie chce schudnąć. Chce dalej grubnąć.
Właśnie przyszliśmy z starej Wesołej na nową, dlatego że niektórym przydała się chwila odpoczynku, bo kilka godzin już chodziliśmy. Wiemy już też, co będziemy kręcić. Będziemy kręcić taki film, że będzie dużo scen takich w plenerze.
Mój plecak waży 2 kilo.
No niestety. Właśnie, ale było bardzo fajnie na naszej małej wycieczce. No i jeszcze oczywiście próbowaliśmy połknąć łyżkę cynamonu, co się nam właśnie powstały tylko chmury. Teraz Adzia za chwilę pokaże wam szpagat. Właśnie. Adzia, demonstruj. Dajesz. Brawa dla naszej koleżanki Adzi!